Gosia Brzezińska dla kanału Koloseum, ze mną Amadeusz Ferrari. Dobry wieczór.
Cześć.
No i znajdujemy się już w momencie, w którym turniej dla ciebie się zakończył. Za chwilę finał, dowiemy się, czy to Wiewiór, czy Bratan zwycięży tą stawkę, ale nie ty. Więc co poszło nie tak? Jakie masz przemyślenia?
Przemyślenie mam takie, że można dostać jednego, może dwa strzały, rozjebać cały ryj przeciwnikowi i przegrać. Faktycznie jak tą walkę tak, nie mogę powiedzieć, że ją obejrzałem. Wkurzyło mnie to, że wykupiłem specjalnie pay-per-view, żeby ją obejrzeć i nie dało się cofnąć. Ale nie będę fejmu krytykował. Więc odpaliłem sobie ją na TikToku i faktycznie jak ją obejrzałem, tak wizualnie to wyglądało jakby, bo te ciosy były szybkie i z mojej strony bardzo chaotyczne, ale ja wsadzałem naprawdę dużo siły, żeby uszkodzić. Nie dość, że były celne, to właśnie przez tą siłę i chaos robiły spustoszenie. No mój przeciwnik zalany krwią, złamany nos, rozjebany ryj. Ja chyba dostałem dwa strzały dokładnie. Jeden wiem, że był bardzo czysty, nie zrobił żadnego wrażenia, ale był czysty. Więc tyle no. Jak to się mówi, ponoć wygrało dobro. No, ale
Kiedy twój pierwszy przeciwnik z tego turnieju pojawił się tutaj na ściance, Krycha, no to wiem, że nie zgadza się z tą decyzją w tej pierwszej walce. No zakończyła się w sposób specyficzny.
okej. To z czym on się nie zgadza? Że kopnął mnie w jaja? No przecież kurwa to nie jest, że on otarł mi udo. Tam nie było innego miejsca. Ale wyobraź sobie, że wychodzisz z Joanną Jędrzejczyk, nie? I Jędrzejczyk jest facetem. Okej?
Okej.
Dobra, to inaczej. Po prostu jest kobietą, tak? No ale ma jaja. Kobietą z jajami. I kurwa, wiesz, że idziesz na pożarcie, na śmierć, tak? No to musisz szukać jakiegoś wyjścia awaryjnego, nie wiem, wsadzić palca w oko. Wiesz, co mi chodzi? Upaść, oła, kontuzja. No, był skazany na pożarcie. I wiesz, pierwszy kopniak miał tak, odebrał mi całą agresję i chęć do walki, ale mówię, wyczekałem do końca, bo naprawdę, kurwa, było mi niedobrze, co nie? Ale mówię, dobra, chuj, no, słyszę Ferrari. Kurwa, mówię, nie chce mi się walczyć, straciłem tą agresję, trochę mi się żygać chce. Mówię, dobra, jedziemy. No i pierwsze, co robi, drugi raz kopie w jaja, więc to jest zbyt duży zbieg okoliczności. Tyle.
Przy tamtej sytuacji pojawił się również Alan Kwieciński, który był pokazywany gdzieś tam na pay-per-view, wyśmiał tą sytuację i chyba miał jakiś zatarg z twoim tatą, bądź lekką wymianę zdań. Czy ty widziałeś, co on tam publikował na Instagramie i co tam się wydarzyło tak naprawdę?
Nie, nie widziałem, co publikował na Instagramie, ale słyszałem, że mnie obraził. Wkurwiło mnie to, bo Alan powinien wiedzieć, jak to jest dostać w jaja, bo na wielu walkach w te jaja dostał. To się zdarza w K1. I wiesz, gdybym ja jeszcze No kurwa, dostałem takiego czyściocha, ja pierdolę. Tak szczerze mówiąc, no już nie chcę mi się opowiadać tej historii z lekarzami, ale... Bo dzisiaj przeżyłem jedno z większych upokorzeń w moim życiu, kurwa, no jakiś lekarz macał mnie po jajcu, kurwa, ja...
Po walce. Straszne.
W rękawiczce na szczęście, ale drugiego już mu nie dałem wymacać. Powiedziałem, nie no stary, kurwa, no nie. I tym bardziej, że się podotykałem, mówię, jedno mnie boli, jedno było spuchnięte. Zjebana historia, żałosna. Dawno nie czułem się tak upokorzony jak po walce z Krychą. Cóż.
Czyli nie jesteś zadowolony generalnie z tego, jak ten turniej przebiegł? Mogło być inaczej, a generalnie z tego, że się tutaj znalazłeś na tej dwudziestce, czy widziałbyś jakiś lepszy występ, który mógłbyś pokazać poza tym turniejem?
No nie wiem, no ja jak wychodziłem, to stałem w skurczu. No i to zgłosiłem. Wydawało mi się, że takich zdolnych do walki dopuszczałem. Nie, że ej, ty jesteś niezdolny, rezygnujesz z turnieju, już nie zawalczysz, tylko ej, masz skurcz, okej. 10-15 minut ogląda to medyk, kurwa, rozmasowują mu, jedziemy. Oni mówią mi, to walcz ze skurczem. Mówię tak, jak kurwa mam walczyć ze skurczem? Mówią, tam niech ci wejdzie narożnik, masz 3 minuty, to niech ci pomasuje. Nic.
Amadi, w finale mamy Wiewióra, z którym bardzo...
On jest głupi w ogóle, że na mnie nie ruszył od razu, bo jakby ruszył na od razu, to za każdym razem bym się przewrócił, bo gdzieś po drugiej, około trzeciej minuty ten skurcz mnie puścił na tyle, że mogłem zacząć walczyć.
Mhm.
No ale nie wiem, no wygrał ten, który dostał, jak sobie ogólnie oni wstawili powtórki, na których tylko wiewiór praktycznie dostaje w łeb.
Myślę, że wszyscy...
No jak podliczą ciosy, no to będzie z 2-3 razy tyle doszło do jego łba, co do mojego, on ma cały pysk rozjebany. Ja dostałem jeden, kurwa, czysty. Dwa może ogólnie, jakąś obcierę jeszcze. Ale faktycznie jak oglądałem tą walkę, chociaż się poprzewijałem tylko na TikToku, to wyglądała... Kurwa, faktycznie, no tak stał, ja chodziłem dookoła i chodziłem, jest jedną sztywną nogą, miałem skurcz, whatever.
Naprawdę mocne rzeczy się pojawiały tutaj między tobą a Wiewiórem na tych wszystkich programach, konferencjach. Było wjeżdżanie na rodzinę, na dziewczynę. Jak to się wszystko zakończy? Czy jest szansa, że wy jeszcze ze sobą normalnie pogadacie?
Słuchaj, ludzie widzą to zero-jedynkowo. Ja w opinii publiczności jestem tym złym.
A w twojej uważasz, że jesteś tak w 100% czysty, że to nie była przesada?
Okej. Nie, ja uważam, że oko za oko, ząb za ząb, tym bardziej, że to, co on mówił, było nieprawdą, a to, o Jezus, a to, co ja mówiłem, było prawdą.
<laughs> Nie wiem, no. Ja powiedziałem, że dostanie za to w łeb. Mimo skurczu walczyłem i on ma rozjebany cały ryj. Ja nie mam nic. Nosek mam piękny, już przed waleczką miałem taki piękny, także jest dziwnie. Chłop krwawił. Szkoda, że go tylko nie znokautowałem. Szkoda, że kurwa nie dali mi tej, jak miałem ten skurcz, że nie dali mi tej chwili. To jest dla mnie takie, poczułem się, wiesz jak, no kurwa, ja mam skurcz, a ty mówisz, to idź walcz ze skurczem, takie, no nie, no coś powinno się teraz wydarzyć.
Ale ty informowałeś i po prostu brak reakcji z ich strony?
Najpierw jest Amadeusz, Ferrari i puszcza się kamera i wychodzisz. I ja wchodziłem, tam trzeba wejść po schodach, wchodzę i nagle, o, mówię, kurwa, ścisnęło na pizdę i mówię do gościa właśnie, który, mówię, co, kurwa, co teraz? On tam się spytał na słuchawce i mówi, chuj, musisz iść, porozciągaj sobie. Porozciągałem sobie 10-20 sekund. Przy oktagonie mówię sędziemu, bo akurat przy oktagonie po drodze już miałem takie pulsowanie i znowu mnie złapało przy sędziu, przy głównym, czekaj, jak to powiedzieć, przy głównym sędzi, o, tak?
To już słowem końca jak trener.
I mówię, że mam skurcz, usiadłem, mówię, co teraz, przepraszam, że jeszcze, że wiesz, kurwa, też ja robię ten wywiad świeżutko po walce, jestem jeszcze pod wpływem emocji, adrenaliny, jakiegoś tam niesmaku. Jedyne, co możecie spojrzeć na moją twarz, tak samo wyglądałem przed.
Nic nie widać.
Pokażę wam tylko, jak wyglądał ten przystojniak.
Już masz zapisane.
Może, nie, no bo to sam zobacz.
Mhm. Pokaż do kamery.
Czy będzie końcówka, nie da się zastopować, to może zrobię screena, o.
Mhm.
Czekaj. O.
Twarz Maksymiliana Wiewióra.
Tak wygląda zwycięzca po walce.
No i możesz podsumować.
Ale co jest dziwne, jak się tą walkę ogląda, to faktycznie to wygląda, jakby on stał w miejscu, pomimo że ten, ale ja nie latałem od jego ciosów, tylko dlatego, że tyle siły wsadzałem w swoje, że na przykład jak machnął tu z całej siły, to bym też poleciał tak do przodu.
Zwycięstwo.
Rozumiesz mnie? A no nie wiem, no. Co mam powiedzieć?
Krótko, co powiedział trener na temat twoich dzisiejszych wyjść?
Że jakbym no z Krychą to nic, no bo to nie miał wpływu na to, tak? Po prostu tamten chłop bał się ze mną bić i tyle. Wszyscy wiedzieli, że się będzie bał bić, bo to mięczak. Tak, nie chcę na niego napierdalać prywatnie. Zobaczymy, jak się złapiemy. Sobie myślę, że to wyjaśnimy. Ale jeśli chodzi o Wiewióra, to trener powiedział, że jakbym na początku ruszył, to na pewno bym wygrał. Tylko ja miałem w głowie na początku coś takiego, jakby on mnie tylko zaatakował, miał odwagę, ja bym się przewracał. Ja ogólnie miałem coś takiego, kurwa, co ja mam teraz zrobić? Przecież po tym, co się stało z Krychą, jeśli ja się teraz położę od razu, pomimo że mam skurcz, to jest... Kurwa, w życiu takiego wstydu nie przeżyłem. I tutaj oto mam żal do federacji.
Czyli u ciebie
I wydaje mi się, że nie chcę być taką kurwa splują, że ja będę nakręcał oglądalność, że kurwa przyjdą ćpuny, będą sobie gadać co chcą, a ja będę tym złym i nie wiem, czy wrócę, nie chcę, chcę być taki, że nigdy nie mów nigdy, ale porobię sobie teraz projekty, wyjeżdżam.
mówisz, że gdzieś tam twoja obecność wisi na włosku w Federacji Fame?
Wiesz co, to jest coś takiego, wyobraź sobie, że Conor McGregor, wiadomo, nie jestem Conorem na dzień dzisiejszy, po dniu dzisiejszym mogłem być, dostaję skurczu, oni mówią, a wy i walczę z Khabibem, a nie, to nie jest to, walcz ze skurczem. Także ja na razie dziękuję za współpracę, wyjeżdżam sobie, myślę, że do Ameryczki,
I zobaczymy, co dalej.
porobię projekty, przejmujemy Twitcha, mordeczki, także szykujcie już. Nie chcę powiedzieć, że nie wrócę, bo... Ale wiesz co mam żal? Nie o werdykt. Mam żal, że mnie wypuścili ze skurczem, pomimo że zgłosiłem i mówiłem, kurwa, no mam skurcz. Powiedziałem, może 15-20 minut, niech mi ktoś to, wiesz, rozmasuje.
Czy to w takim momencie nie jest decyzja właśnie medyków, a nie federacji stricte?
No, sędzia cię sprawdza przed. A ja mówię, ej bracie, mam skurcz, jak mam teraz walczyć? To walcz ze skurczem. No, wydaje mi się, że tu powinien zareagować jakiś medyk, rozmasować.
Myślę, że będziecie jeszcze rozmawiać z federacją.
Także skoro mają konia napędowego, który nigdy nie bał się hejtu, nigdy nie bał się mówić prawdy na tle innych, bo mnie nie obchodzi, czy oni mnie będą lubić. Ludzi obchodzi to, czy będą lubiani, dlatego udają wszyscy, zakłamują prawdę, a ja ich wszystkich zjadam prawdą, ale czuję, że no nie wiem, no masz skurcz, kurwa, i mówię, to walcz ze skurczem. To jest dla mnie takie, ej, a nie ma 15-20 minut, coś tego? Nie. No to nie, no to czas, kurwa.
Show must go on, jak to mówią. Dzięki wielkie za rozmowę, za to podsumowanie.
Dzięki.